Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym tygodniu w GTA Online. No i tak, jest to tydzień już niestety po premii z napadami na kasyno, jednakże Rockstar mimo wszystko dał nam coś ciekawego w tym tygodniu. Można by powiedzieć, że dał nam trochę taką premię, że jesteśmy w stanie wydać to, co żeśmy zarobili i to dosłownie. Mianowicie teraz mamy w tym tygodniu, poza też jeszcze jedną z premii, których można sobie rzeczywiście fajnie zarobić, to jest jeszcze premia na... Jeszcze jest właśnie poza tym, to jest bardzo dużo zniżek. Zniżki związane z Black Friday. Bardzo, bardzo, bardzo tego dużo jest. Serio, nie? A więc zaczniemy sobie. W ogóle przy okazji przeleciałem tutaj do Simeona. Nie wiem, czy któryś z samochodów też będzie na zniżce, ale zobaczcie, że Simeon ma tylko same super samochody w swojej ofercie i to dosłownie. Ale tak patrząc po nazwach, z tego co kojarzę, no to wszystkie są, nie? Wszystkie wydaje mi się, że są rzeczywiście pojazdy. Więc dobra. Wchodzimy sobie w internet i lecimy w takim razie dosłownie po kolei. Więc tak, sklep SSS, kategoria dwudrzwiowy, mamy Vigero, jeden z nowszych pojazdów. Mamy BF Klava, Duknesa Gruchota, Ziona Classica, czterodrzwiowe teraz w SSS, Bravado Buffalo STX. Luksusowe mamy Grangera 3600. To tyle, jeżeli chodzi o SSS. Warstock, mamy Raiju, jeden z polecanych pojazdów, ja bym tak powiedział, warto kupić. Toreadora też warto kupić. BF-11 Strike. To jest akurat pojazd, samolot, który można sobie kupić. Kare Kare mamy. Deluxo można kupić. Kanjali też można kupić. Technicala mamy. Hydrę to też warto kupić. SSS, dwudrzwiowe. Banshee GTS. To też pamiętam, że to jest pojazd, który warto sobie kupić. Niobe. LM87, on akurat stoi też u Simeona. Też jest na zniżce. Ignus stoi u Simeona, jest na zniżce. Champion tak samo widziałem, że stał u Simeona, widać na zniżce. Ani ZR350 to jest tuner. Conquette D10, on też może być w wyścigach z tunerów. Emerus, Neo, Tyrant, T0, Ocelot XA21, Tyrus. W ogóle kiedyś pamiętam, że korzystałem z tego Tyrusa bardzo często, zanim nie było opresorów. Czterodrzwiowe w takim razie. Mamy Lampatati Cinque, Komodę. To jest Revorter, ale on już akurat był do odebrania sobie wcześniej z Afriko. Ale jeżeli nie odebraliście, to cały czas go można odebrać. Raiden. Veritas Travel mamy Swift Deluxe, zwyczajnego Luxora. Szkoda, że jeszcze tych nie mamy, bo to są najdroższe w ogóle samoloty w grze. Ten 10 milionów, a ten chyba też on gdzieś tutaj powinien być. Ale też był jednym z droższych, bez Deluxa, nie? Ale też widzicie 5 milionów, 10 milionów. A za najlepsze te pojazdy tyle kosztują, a absolutnie nie robią nic. Jeśli chodzi o pojazdy, to jest tyle. No chyba, że jakiegoś pominąłem. Że jest taka zawsze możliwość, że coś pominąłem. Ale to jest tyle, jeżeli chodzi o pojazdy. Teraz przejdźmy sobie do pana Ganwana. Dobra, także witamy pana Ganwana. Zobaczmy po kolei. Pancerze akurat nie są na zniżce, po prostu normalnie są. Broń miotana tutaj, tylko widzę, że jest bomba przylepna. No i zbrojenie. Mamy Railguna, który chyba jest na zniżce, ale warto jest kupić ogólnie. Mamy kompaktową wyrzutnię EM. To zależy, ogólnie ta broń nie jest jak Ta broń, powiedzmy, że ma zastosowanie, jeżeli wiecie, co z nią zrobić, o tak można powiedzieć. Tak, to nie jest zbyt użyteczna. Karabin ofensywny, ciężki karabin, karabin precyzyjny, wdowi strach, czyli coś takiego samego jak minigun, tylko że kosmitowy, że tak to nazwijmy. Atomizer to akurat jest warto sobie kupić i kij baseballowy. Akurat sam sobie atomizer, jakby ktoś się zastanawiał, dlaczego jest go warto kupić, bo on sam sobie nie bije dużego damage'a, ale jeśli się zaklinujecie w którymś miejscu, to możecie walnąć w pojazd i on poleci sobie w górę. Przez to sobie uratujecie, że tak to nazwijmy trochę ten pojazd. No dobra, zobaczmy w takim razie, co tutaj w warsztacie na nas sobie tutaj czeka, więc zobaczmy. Mamy, jak wiadomo, nowe, kolejne samochodziki. W ogóle każdy praktycznie jest w takiej samej cenie. Każdy jest chyba z kategorii mid, tym się wylosował akurat w tygodniu. I mamy tak, Grotti Stingera GT, na którego misja to komisariat policji, Dinka Jester RR, to jest arena wojny oraz Ocelot Jugular, na którym mamy statek towarowy. No i dobra, teraz w takim razie możemy przejść do tych, uwaga, najciekawszych zniżek, tak jak powiedziałem, jest bardzo dużo zniżek na pojazdy, bardzo dużo zniżek ogólnie rzecz biorąc, więc teraz przejdźmy sobie na zniżek, które są na nieruchomości. Tych nieruchomości jest naprawdę sporo, więc dobra, więc wchodzimy sobie, więc pieniądze i usługi, Force Closes, no i zaczniemy, powiedzmy, że po kolei co tutaj jest. Także niechaj będzie, że w pierwszej kolejności mamy tutaj hangary oraz hangar MC Kenziego, to jest w jednej kategorii, więc są hangary na zniżce łącznie z wszystkimi tutaj upgrade'ami, więc ogólnie rzecz biorąc, jeżeli chodzi o hangar, które rzeczy najbardziej warto jest sobie kupić, to już wam po prostu wykreślę. Warto jest kupić sobie mieszkanie oraz warsztat. To jest co najważniejsze jest, jeżeli chodzi o zakup hangaru. No i oczywiście kupujemy sobie hangar w Fordzie Zancudo. Jeżeli chodzi o hangar MC Kenziego, to nie ma żadnej kustomizacji, po prostu kupujemy przyciskiem buy. W nim możemy robić sobie napad. Kurde, jeden z dużych samolotów. Tam są dwa poziomy. Jest poziom normalny oraz poziom trudny. Na poziomie normalnym, który za pierwszym razem jest 500 tysięcy, na poziomie trudnym jest 750 tysięcy. Mimo wszystko warto jest ten hangar sobie ogarnąć. To jest coś takiego samego jak Clucking Bell. O, w tym samym stylu. Dobra, następna sprawa to są kluby nocne. Jeżeli chodzi o klub nocny, ja wybrałem sobie w La Mesa, chociaż podobno najbardziej jest zalecany ten, który jest do zakupu tutaj w Vinewood. I tutaj tak samo też są zniżki na wszystkie rzeczy, co nie? Na oświetlenie, magazyn, pancerze oraz chłód. Jeżeli chodzi o cały klub nocny, najbardziej co ma sens, żeby sobie kupić, to oczywiście magazyn na maksa przechowywalnia oraz na maksa, jeżeli chodzi sobie o garaż dla pojazdów. Resztę rzeczy jakoś nie ma za bardzo sensu. I tak, kolejna sprawa, która jest też na zniżce, znajduje się Tutaj to jest mianowicie fabryka odzieży. Ona jest na zniżce, ale jest tylko jeden. No tutaj też nie ma żadnych opcji kustomizacji z tego, co pamiętam. No i mianowicie myjnia, loty widokowe oraz Smoke on the Water też są na zniżce. Myjnię mamy za milion do zakupu, w sensie standardowo, ono jest na zniżce chyba 50%. Także to, a to są, to już jest taniej znacznie, wszystkie biznesy, więc serio, naprawdę, jak nie mieliście żadnych biznesów, to w tym tygodniu dużo się na to nie wyda. Nawet aż policzę szczerze i mówiąc, ile kosztują wszystkie biznesy w takim osobnym już filmie. Siądę i zajmiemy się tym. To jest tyle, jeżeli chodzi o, powiedzmy, tą stronę, ponieważ mamy Dynasty 8, tylko nie to Dynasty 8, tylko to drugie Dynasty 8. Exclusive. Mianowicie wszystkie apartamenty ekskluzywne są na zniżce. Apartamenty ekskluzywne dają wam dostęp do napadów z mieszkania, więc warto jest sobie kupić. Ogólnie ja już tutaj mam, jak mam kupione te apartamenty, no to nie widać, ale jeden z najtańszych jest za tyle, nie? 217 tysięcy. Robicie flekę i fleka wam zwraca cały ten apartament. Dodatkowo możemy takich apartamentów mieć 10, co zatem razie idzie. Macie też dodatkowo sloty, bo kiedy kupujecie apartament ekskluzywny, macie też jeszcze garaż na 10 pojazdów, więc możecie sobie 10 takich apartamentów najtańszych i macie 100 miejsc garażowych. Ale jak wam jeszcze mało miejsca, to też tutaj w tej kategorii właśnie ekskluzywnych, na samej górze będziecie mieli do zakupu garaż specjalny. I ten garaż jest na 50 pojazdów. I on też jest na zniżce 50%. Okej, dobra, no to to jest tutaj tyle. Teraz trzeba przejść sobie do następnego sklepu, czyli tutaj podróże i transport. Wchodzimy na Warstock, mianowicie Avenger w tym tygodniu jest na zniżce, <laughs> uwaga, 70%. Wszystko tutaj, co mamy, jest na zniżce 70% do Avengera, także Avenger jest za pół darmo dosłownie oddawany, ale on jest jednym z takich droższych pojazdów i jeżeli chodzi co do niego, nawet w ogóle przez sklep nie możemy kupić wszystkich upgrade'ów do niego, tylko musimy go dać do hangaru, tam mamy jeszcze wtedy kolejną rzecz do zakupu, że wersję jego drugą, taki Avenger MK2, no i jeszcze tam jest taki panel do robienia misji, ale co prawda, jeżeli tylko ten panel się opłaca, żeby zrobić do trzeciej misji, żebyście mieli tańszego Raiju. Mieliście główne, tam będą dwa takie kafelki po lewej i po prawej stronie i tam po lewej to jest taka, powiedzmy, główna fabuła, gdzie było 6 misji. A po prawej to było coś takiego, co można było sobie farmić. Coś, powiedzmy, że w stylu takiej budki telefonicznej, o, żebyście rozumieli. Takie dodatkowe misje, i tyle to było. Nie było nic takiego ciekawego. Rzecz całkowicie zapomniana, nawet przez Rockstara, bo na to praktycznie w ogóle premii nigdy nie ma, więc nawet Rockstar o tym zapomniał, że to DLC istniało. Z kolejnych zniżek takich, jakie są, to mianowicie na Terrorbyte'a mamy zniżkę 50%. Tutaj sam Terrorbyte oczywiście oraz upgrade'y. Jeżeli chodzi o same upgrade'y, no to najbardziej co ma znaczenie, żeby sobie kupić, to warsztat specjalistyczny, ponieważ dodaje wam dostęp do tego, że możecie sobie opresora ulepszyć, dać mu rakietę. Akurat Terrorbyte Możemy wsadzić i do klubu nocnego oraz do fabryki Lestera, fabryka odzieży. Więc do tych dwóch miejsc możemy go wsadzić, także tutaj już zależy od was, gdzie go chcecie sobie trzymać, a jednakże ten dodatkowy upgrade, o którym też tutaj mówię, bo też jeszcze dodatkowy upgrade poza tą stroną do tego Terrorbyte'a, to jest tylko i wyłącznie w fabryce odzieży Lestera. Tam jeszcze możemy dodać mu dodatkowe upgrade'y. To jeszcze jest nie koniec, jeżeli chodzi o zniżki. Mianowicie mamy ostatnią zniżkę, która znajduje się na Doctis, jeżeli chodzi o pojazd. Mianowicie chodzi o jacht. Mianowicie jak posiadacie którykolwiek z tych gorszych jachtów poza wodnikiem, czyli tego Oriona albo ryby, to macie za free upgrade właśnie do wodnika i te wszystkie wykończenia są na minus 40. Tak to mianowicie jest. Sam sobie jacht, jakby ktoś tak się zastanawiał, to ma w sobie 6 misji. Ma dodatkowo taką powiedzmy, że premię przy okazji, że jeżeli wykonamy te 6 misji, to wtedy otrzymujemy sobie strój kapitana, z którym bardzo często chodziłem i się właśnie mówiłem, że to jest najdroższy strój w całej grze, ponieważ dosłownie, żeby go kupić, potrzebowaliśmy zakupić sobie jacht, który zaś jest najdroższym pojazdem w całej grze. No i dobra. W takim razie możemy powoli już przejść sobie do premii, więc mamy tak. Pierwsza premia to jest tutaj, jak się wejdzie w online, akcje, rozegraj akcje i oraz akcje społeczności. I te tutaj rzeczy są na premii razy 3. Ale mamy też jeszcze oczywiście stworzoną przez Rockstara, mamy tryb adwersarza. W tym tygodniu mamy praktycznie tylko linię śmierci i dwa tryby, o, jeszcze nie, więcej trybów z Sumo Remix, no ale tylko linia śmierci jest na premię razy 2. Mało ciekawe, szczerze to trzeba powiedzieć. Mianowicie mamy też premię razy 2 na poszukiwanie wraku statku. To jest ogólnie, jakby ktoś się zastanawiał, to się wchodzi tutaj w kategorię wszystkie kolekcje i to są codzienne przedmioty kolekcjonerskie. To jest jakby kategoria właśnie wraki. Jest tylko jeden wrak respi się. No i tak, gdzie taki wrak ogólnie rzecz biorąc sobie znaleźć? Najlepiej sobie takie wraki po prostu poszukać na GTWPU, ponieważ one gdzieś respią się na mapie, szczerze można powiedzieć nie wiadomo gdzie, poza tym, że one są na wybrzeżu. To jest wszystko, co można powiedzieć na temat wraków. One są na wybrzeżu. Na przykład dzisiaj jak to nagrywam, to, czyli od razu w czwartek, to wrak jest mniej więcej gdzieś tutaj. Nawet wam pojadę, pokażę wam, jak to wygląda. A właśnie, jeszcze przy okazji, jeżeli chodzi o mieszkanie, tak jak tam wam pokazywałem, to zapomniałem wspomnieć, że same garaże też są na zniżce, więc nie trzeba kupować stricte samych mieszkań. Można też kupić po prostu sobie garaże. Oczywiście garaże najlepiej jest sobie kupić też na 10 pojazdów, no ale same w sobie mieszkania dają wam właśnie ten dostęp, że to jest jakby rozpoczęcie też napadu z mieszkania, co nie? Czyli wiecie, no różne napady mają swoje finały, na przykład no Pacific jest lepszy dom w innym miejscu, żeby sobie zacząć. Fleka w innym. W zasadzie to nawet i od Trevora, na przykład napad, czyli seria A, też lepiej w innym sobie zacząć miejscu. Human Labs to akurat trochę nie ma znaczenia, bo to dosyć daleka jazda i tak jest. Co, ucieczka z więzienia tak samo, też można w innym miejscu sobie zacząć. Mamy ten statek gdzieś tutaj będzie.
Mniej więcej. O, tutaj akurat jest, idealnie go nawet zaznaczyłem. To jest mianowicie coś takiego, taki oto wrak. No i to jest, ja sobie przychodzę, podnosimy, no i dostałem 50 tysięcy, no i oczywiście jest ten strój pioniera, to jest taki strój kapitana. Go się odblokowuje za 7 wraków statku. W ogóle nie wiem, dlaczego właśnie piszę, że go dodano, skoro go cały czas miałem. No ale w każdym razie, że jest z powrotem ten strój. To jest na to premia, nie? To się respi raz dziennie, także to jest raczej, wiecie, takie szału nie ma, nie? Warto jest sobie może po to pójść, bo to jakby na to nie patrzeć, no free hajs, jakby na to powiedzieć, ale no szału nie ma, nie? To nie jest coś, po czym powiedzmy tydzień można uznać za dobry albo niedobry. Jednakże, jak też wspomniałem wcześniej, nie bez powodu jest jacht na premii, że tak to powiedzmy, na obniżce, że z tych tańszych mamy darmowy upgrade na wyższy. Mianowicie w tym tygodniu posiadamy sobie coś takiego, po pierwsze jak wyzwanie tygodnia, czyli trzeba ukończyć 3 zlecenia życia na jachcie. To jest bardzo ważne, to się łączy z jachtem. Kiedy nie robiliście misji na jachcie, tam będziecie musieli sobie pójść. Jednakże kiedy już je wykonaliście, te misje z jachtu, one trafiają tutaj do pauzy, czyli do online akcja, rozegraj akcje stworzone przez Rockstar i to jest kategoria misja. I one tutaj na samej górze są. Jak widzicie, mamy misję na nią, to jest premia razy 5. Tak, mamy premię razy 5 na zlecenie na jachcie, nie? Na misję z jachtu. Premia razy 5. Nie wiem, czy kiedykolwiek była taka wysoka premia. Sam jestem szczerze ciekaw, ile z takiej jednej misji się zarobi, ale mimo wszystko to nie jest najlepsza rzecz. Najlepsza sprawa to pewno będzie pod expa, bo szczerze mówiąc to będzie akurat bardzo, bardzo dużo expa z tego będzie. Ale też taka myśl mnie wzięła, jeżeli Rockstar musi wrzucać tak absurdalną premię, czyli premię razy 5, ponieważ, nie wiem, chyba w historii można parę razy byłoby policzyć na biznesy, na których była kiedykolwiek premia razy 5. Żeby kogokolwiek tym zainteresować, to chyba sami muszą być bardzo świadomi, że taka premia, znaczy, że ten biznes zwyczajnie jest już nieopłacalny, że ta rzecz jest nieopłacalna, że muszą takie duże rzeczywiście dawać benefity. I to wiadomo, to jest jeszcze bez GTA Plusa. Akurat GTA Plus tutaj nic nie dodaje, ale wyobraźcie sobie, żeby GTA Plus jeszcze dawał na to razy 2, żeby była premia razy 10. To już w ogóle by było wtedy. No ale akurat nie daje. Mamy oczywiście główną premię moim zdaniem, która jest w tym tygodniu najbardziej ważna. Możemy to z telefonu odpalić, jeżeli mamy kupioną szwalnię. Mianowicie jest premia razy 4 na to tutaj akurat będzie konkretnie akta sztuki pięknej. Myślałem, że będzie na wszystkie akta. Premia razy 4, jak widać tylko zrobili na jedną rzecz, ponieważ pisało tam, że jest premia razy 4 po prostu. A, nie doczytałem. Priorytetowy akt jest premia razy 4. Okej, to dosyć dużo zmienia, bo już myślałem, że o, to jeszcze te dodatkowe rzeczy będą. No to okej, to ja sam nie doczytałem i siebie wprowadziłem w błąd, bo myślałem, że wszystkie akta są na premii. No to w takim razie naszą główną premią są misje na jachcie. No okej, no zawsze coś, nie zawsze milion, jakby na to nie powiedzieć. Zwraca się szwalnia, na pewno się zwróci od razu po pierwszej misji, więc imo się opłaca. Cóż, w każdym razie to jest właśnie cały tydzień w GTA Online.
Jak go można ocenić? Powiem tak, tymi zniżkami bardzo pozytywnie. Jednakże jeżeli chodzi o moment zarobku, no już troszeczkę mniej. Rzeczywiście znacznie mniej idzie zarobić, ale mimo wszystko da się, nie? Da się rzeczywiście. No dobra, w takim razie. To byłoby w takim razie na tyle, no i do następnego, cześć.